Dlaczego Pan Bóg zapowiedział Abrahamowi, że lud izraelski będzie musiał pokonać dziesięć narodów? Pan Bóg, rozmawiając z Abrahamem o przyszłych czasach, obiecał jego potomstwu ziemię nie siedmiu, ale dziesięciu narodów. Widzę, że nie zauważyliście tego miejsca w Piśmie Świętym. Dojdziemy jednak do tej liczby, dodając do ośmiu wad bałwochwalstwo i bluźnierstwo. Wadą tym przed poznaniem Boga i łaską chrztu świętego podlegali pogani i bluźnierczy naród żydowski, czyli mówiąc w przenośni, podlegali im w czasie swego pobytu w Egipcie. Ten jednak, kto wyrzekł się świata, opuścił Egipt i poszedł na duchową pustynię, poskramiając za sobą łaski Boże i wadę łakomstwa, ten wolny jest już od natarć trzech narodów bałwochwalstwa, bluźnierstwa i łakomstwa i podejmuje bój jedynie przeciwko siedmiu wyliczonym przez Mojżesza.